Hejka naklejka, jestem Koko i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Zagubiona. Moi drodzy, jak zauważyliście, zaczęliśmy robić łuki do naszego dachu i dziś musimy to zrobić w trzech miejscach. Mam nadzieję, że teraz one mi wyjdą i nie będzie z tym problemu, bo kurde, one nie są aż tak skomplikowane, ale coś mi w moich obliczeniach nie wychodzi tak, jak powinno. Więc nie wiem, o co kaman, albo gdzieś tutaj zrobiłam błąd przy obliczeniach yy, budowy biblioteki, chociaż w co wątpię. Powinno to być tak, jak należy. Idę zobaczyć, jak to wygląda. Z tej strony. Mam nadzieję, że klipery już nam stąd poszły i nie będą nam tutaj y, zbytnio przeszkadzać. Wszystko zebrane, wszystko zebrane. Jak to wy... No nie, no dobrze jest. Póki co idzie symetrycznie, więc yy, nie wiem, czemu mi wtedy tak wyszło. Wiem, że ma być pięć bloków tych dużych. No i tak zrobiłam. No i oczywiście zawsze wyszło jak zawsze, nie? Jakiś błąd. Mam nadzieję, że teraz to ładnie ukończymy szybciutko i nie będzie już problemu. Potem już dach jak ogarniemy, to już później jego stawiamy blok za blokiem, więc wydaje mi się, że nie będzie już takiego skomplikowanego, ale no. Dobrze, to teraz tak, skoro tutaj jesteśmy, to tutaj musimy postawić w ten sposób. Um, tu pójdzie tak i pójdzie cały bloczek. I teraz schodzimy sobie w dół. No niestety muszę zrobić po dwóch stronach jednocześnie. Myślałam, że zrobię to z jednej strony i później z drugiej strony. No ale coś nie pykło, coś nie pykło, więc trzeba to robić jedną i drugą stronę w tym samym momencie. Dobra, teraz ja sobie tu opnę. No, może być. Tak, może być. Gorzej jakbym spadła jeszcze niżej. Tyk. No. A czy tutaj było? Tu chyba było. Cyk, cyk. Albo i nie. Tutaj chyba nie było. Tutaj już poszły chyba schodki. Yy, tak mi się wydaje. Sprawdzimy to. Tak, tutaj już są schodki. Nawet nie musiałam sprawdzać. I tu, może tu zrobiłam ten błąd, wiecie?
To tu pójdzie tak i tu pójdzie tak. O, źle postawiłam bokiem. To nie ma iść bokiem, tylko to ma iść. O, w ten sposób. Dobra. Czyli to mamy już ogarnięte, więc ja się tutaj toczę w dół i zrobimy sobie w takim razie teraz y, tą po przeciwnej stronie. Ciekaw jestem, czy mi tych schodków starczy. O, dobra, mamy to. No to teraz zostanie nam jeszcze ogarnięcie jednego boczku. No i będzie git. I będziemy chyba zakrywać dach, coś tak czuję. To nie. To na razie porywam. I idziemy sobie jeszcze na jedną stronę. Mianowicie tutaj. Tylko tego po prostu nie popsuć i będzie y, gitara.
Mhm. Teraz tutaj sobie w ogóle damy rusztowanka. Tu sobie damy rusztowanka. O, właśnie w ten sposób. A nocka. Póki co nocka nam nie zagraża. Zjedzmy może. Okej. Cyk. Cyk. Idziemy teraz tutaj. O, bym do dziurwy wpadła. Cyk. Cyk. I dalej cyk. Tak, tak. Mamy to. No jak się już tak ym, ogarnie system i przyzwyczai do tego trybu budowania, no to to już tak jakoś idzie. Bezbłędnie. Tylko po prostu, żeby się nie pomylić. I nie dać na przykład za dużo jakichś innych bloków, nie? Yy, tak, tutaj jest cały, więc teraz hop, hop, cały. I znowu hop, hop, cały. Ale obawiam się, że braknie mi schodków. Jak ja to obliczałam? Albo gdzieś wykorzystywałam jeszcze schodki. Tak mi się coś zdaje. No dobra. Zrobimy tak, że tu damy jednego schodeczka i z drugiej strony damy jednego schodeczka i ja zrobię na szybko schodki. Ale jak już zejdę, to ja po prostu yy, pójdę spać. Gdzie tu mamy zejście? Tutaj mieliśmy. No, zrobiłam to szybciej. <laughs> Okej. Nic nie szkodzi. Otwieramy sobie, znaczy wzięłam sobie mieczyka. Ja schodki sobie zaraz tutaj ogarnię. Na szybkęsa w domku. Najbezpieczniej, bo niestety klipera mogę nie usłyszeć i będzie wielkie kabum, a tego bym nie chciała, bo byśmy tutaj chyba robili do nie wiem kiedy tą bibliotekę. No a wiecie jak to jest. Chciałabym robić coś innego jeszcze. A też was nie chcę zanudzać, że jedno i to samo, co odcinek, nie? Dobrze, wstaliśmy. Jest git. Teraz pójdziemy sobie zrobić na szybko schodeczki. Kamienne schody. Ym, Dwa sta, nie, trzydzieści siedem. Wiecie co, trzydzieści siedem chyba powinno nam wystarczyć w zupełności, więc ja nie będę robiła ich naddatkiem. Jeżeli braknie, no to oczywiście będziemy dalej sobie robić. No ale mega mi się podobają te budowle już, które już zrobiłam. No i patrzcie, jak będzie bosko wyglądała tutaj nasza biblioteka. Idealnie będzie pasowała do naszego tutaj wystroju, chociaż yy, troszeczkę na odwrót będzie, jeżeli chodzi o nasz dach. W sumie mogłam to zamiast właśnie mm, tych yy, kamiennych zrobić właśnie drewniane, ale to będzie troszeczkę na odwrót. Nie będę narzekać. Też będzie pięknie wyglądała. Dach będzie tej samej kolorystyki co reszta, więc tutaj tylko będzie się to różniło. My tutaj skończyliśmy, prawda? Tak. No to teraz sobie pójdziemy tutaj. Tylko czy ja tutaj dałam... Aha, tutaj dałam tego. To w takim razie ja sobie jeszcze zjem. I weźmiemy tutaj, uzupełnimy cyk. I pójdziemy sobie do tego drugiego. No, chodzimy. Ok. Czy ja tu dobrze, dobrze zrobiłam? Teraz pójdzie... A, już tutaj kończymy, patrzcie. Teraz pójdzie ten, cyk, w tej stronę. O. I tutaj na boczku z tej strony pójdzie cały. I taki haczyk. Dobra. Czyli to mamy zrobione. To co kolejne będzie? Tutaj chyba teraz będę musiała wziąć sobie i tak łupkowy bruczek. Tak coś czuję. Łupkowy bruczek trzeba będzie ogarnąć, więc ja się tutaj lecę po bruk. Zabiorę sobie oczywiście wszystkie, bo to się przyda. Chyba że jeszcze teraz będzie robił tu nasz gościu Niunio ten środek, bo to też może być tutaj. I zrobimy wtedy tą... Hmm. Zaraz zobaczę i do was wrócę. Czyli teraz, jak myślałam, moi drodzy, lecimy sobie z łupkiem. To jeszcze pada. To idzie na dwa. Ojdź. To musimy zrobić na dwa.
Tyk. Teraz tutaj. E, źle. E, od tego musimy zrobić. Tu i tu też dwa. Może niekoniecznie na bok, ale to będzie tak szło. Hmm. Zostawimy. Tak, tu jest jedna. Oj, źle zrobiłam. Źle zrobiłam. Bo to nie szło tutaj. Tylko to szło od tego. Tak. I teraz zakrywamy cały budynek. Jak mnie piorun czaśnie.
O, przestało padać. Mm. No i dzionek nas zastał, więc nockę przeżyliśmy. Okej, i teraz tutaj musimy lecieć znowu na dwa. I powinno być git.
Mam nadzieję, że nic nie pokićkałam. O, dobra. Tak to powinno wyglądać. Ok, let's go. Teraz będę musiała się jakoś dostać. <gasps> Źle to rozplanowałam. I, ale chyba to będzie tak wyglądało. Dobra, idę zobaczyć, jak to wygląda z góry. Czy to wygląda ładnie? Czy tu nie ma klipera? Nie, nie ma klipera. No patrzcie na to. Kurde, i tutaj jeszcze będzie ta wieżyczka, więc to doda też takiego <laughs> fajnego. No, git, nie popsułam. To teraz musimy iść zrobić wieżyczkę. Y? Słyszałam tu klipera? Nie. Y, to zabierzemy sobie, mm, tak, kamień. Diorytową płytę może nie, kwarcu nie, bruk. I czy coś jeszcze? Łupka sobie wezmę w razie W. Kamień, tak, weźmiemy sobie te wszystkie elementy, to mi jest niepotrzebne. Bruk to, żeby już nie latać. Cześć kolego, no i jak ci się podoba biblioteka? Bo mnie bardzo. No okej. Okay. Teraz tutaj naszym zadankiem jest... Jak to szło? Czekajcie, czy ja tutaj nie popsułam czegoś? Tu powinno iść raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tutaj, a to, to musimy usunąć. W takim razie. O, jest git. Tak, bo tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Zgadza się. Mm, dobra. Chociaż nie, bo tu był dioryt, więc weźmiemy sobie ten dioryt też tutaj wrzucimy. I teraz tak, bruk, ten łupek na razie mi nie będzie potrzebny. Tu mam kamienne cegły, mam bruk. Hmm. Dioryt mi będzie potrzebny. Kamienne cegły, kamienne cegły. Czy są popękane? O, dziękuję. Pożądalu. I to teraz sobie porobimy tak.
Mhm. <laughs> Pochodnia nam tu przeszkodziła. Dobra, wydaje mi się, że będzie ok. Tu mamy bruk, tu mamy bruk, więc tu damy to jeszcze i dodamy sobie diorytu. Teraz musimy do góry się piąć. Od razu, jak już tutaj jesteśmy, to ja wezmę, wrzucę, przepraszam, chrypa. I wrzucę tutaj tak. I mm, zrobię ten drugi poziom, moi drodzy, i będziemy kończyć ym, odcineczek, bo już niestety dobiega końca. Także, moi kochani, jeżeli lubicie tą serię, to zostawcie łapkę w górę i zostawcie komentarz. No i oczywiście, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału z jakiegoś powodu, to klikajcie w subskrybujkę i dzwoneczek, dzięki temu żaden film was nie ominie, a dalszą budowę naszej tutaj wieżyczki zobaczycie w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do następnego, bajo!